Witam serdecznie wszystkich na moim blogu. Dzisiaj taki trochę nietypowy temat. Nie będę mówił o budowaniu modeli, nie będę mówił o nowych technikach w modelarstwie. Będzie taka <laughs> swego rodzaju, można powiedzieć, post chwali post. Otóż jakiś czas temu zajmowałem się pracą nad modelem Souvenir of the Seas. To jest model wydawnictwa De Agostini. Praca nad nim zajęła mi prawie dwa i pół roku. No wiadomo, nie była to ciągła praca, tyle co między jedną a drugą, między pracą, którą muszę wykonywać, a wolnymi chwilami zajmowałem się właśnie tym modelem. Dwa i pół roku zajęło mi budowanie go. Wiemy, że model Souvenir of the Seas jest modelem dość trudnym. Było to wydawnictwo też De Agostini, gdzie było sporo błędów, niezgodności z planami oryginalnymi, więc próbowaliśmy w jakiś sposób to tam e, iść na jakiś kompromis, nie wszystko się udało, ale ogólnie wyszedł model e, chyba fajny. Podobno, gdy się samemu nie chwalimy, to chwalą nas inni, e, a ja się sam będę chwalił, bo e, też chciałem przy okazji też zwrócić uwagę na to, żebyśmy trochę wrócili do czasów, kiedy w kioskach były gazety, czasopisma, bo dzisiaj wiemy, że wszystko jest dostępne w internecie, wpisujemy w wyszukiwarkę, co, cokolwiek chcemy, za chwilę to mamy. Kiedyś musieliśmy poszukać tego w gazetach, więc osoby, które pamiętają tamte czasy, pamiętają czasy kiosków i kiedy, kiedy wchodziliśmy tam w okienko, szukaliśmy czasopisma, czy już wyszło, zaglądaliśmy. No właśnie, a propos czasopisma, e, model, który wykonałem, znalazł się w tegorocznym wydaniu, pierwszym wydaniu modelarstwa okrętowego. Znajdujemy tam to zdjęcie na stronie tytułowej, jest to zdjęcie mojego modelu, Souvenir of the Seas. W środku znajdziecie też relację z budowy tegoż modelu ze zdjęciami, tyle że w wersji papierowej. Tutaj mamy model gotowy, po kolei kolejne etapy z budowy tego modelu. Zachęcam do zapoznania się z tym. Tak jak mówię, jest to swego rodzaju <laughs> chwalipost, no bo fajnie, jak ktoś w pewnym, bez względu na wiek, bez względu na czas, doceni czyjeś starania.
Zachęcam do zakupienia też tego czasopisma. Zresztą nie tylko ze względu na e, akurat artykuł o, o modelu, który ja wykonywałem. Znajdujemy też w tym czasopiśmie mnóstwo innych wspaniałych rad i wskazówek e, odnośnie budowy różnych e, okrętów. Tu akurat na przykład e, S sto trzydzieści dwa, czyli jakiś stawiacz chyba min to jest akurat. Są, znajdują się też w tym czasopiśmie plany modelarskie e, różnych e, modeli okrętów, modeli statków żaglowych. Takie skromne, ale zawsze, zawsze coś. I zawsze tak, na, tak naprawdę warto zerknąć do czasopisma, do druku, bo coraz mniej tego mamy. To są czasopisma, które mają bardzo mały nakład obecnie. Kiedyś były rzeczywiście w tysiącach sztuk, teraz jest to ograniczone, no bo niestety grono ludzi, którzy doceniają tak naprawdę papier, się zmniejszyło. Tak jak mówię, mamy wszystko dostępne w internecie. Niedługo też będzie się pewnie ukazywało, przynajmniej tak jest na razie, jesteśmy na etapie rozmów, będzie się ukazywało w tym czasopiśmie, ukazywał się artykuł dotyczący budowy tego modelu, czyli H M S Terror. Nie tylko filmiki, jakie zamieszczam w internecie. Cieszę się w ogóle bardzo, że w jakiś sposób spotkało się to z aprobatą, że lubicie te filmy. Staram się jak mogę. Więcej może potrafię zrobić praktycznie niż słownie, natomiast będę starał się co jakiś czas wrzucać te filmiki, ale też będzie, będą relacje z budowy tegoż okrętu właśnie, czyli w tej chwili mamy go już, mamy go na takim etapie. Będę też powoli wrzucał filmiki z kolejnych etapów, jeśli chodzi o H M S Terrora, ale w gazecie Modelarstwo Okrętowe, do której zachęcam naprawdę, bo jest to ciekawa lektura, a jest ich bardzo, bardzo mało takich lektur, a nie wszystko też znajdziemy w internecie. Nie wiem, może za dwa, trzy miesiące ukażą się pierwsze artykuły z budowy też tego artykułu. Będzie taka jakby seria artykułów. No i na końcu zamknięcie całego tematu, czyli podsumowanie budowy, podsumowanie zmian, jakie zostały dokonane w tym modelu z wersji Okre, która nam oferuje dość ubogi model, tak naprawdę do takiej wersji już z planów modelarskich, tak jak tu chociażby pojawiły się bardzo ważne <laughs> części, budynki na okręcie, mianowicie jakiś tam magazynek i W C, czyli kibelki tak zwane. No, gdzieś też ktoś kiedyś musiał przecież te sprawy załatwiać, a Okre po prostu o tym zapomniał. Także tyle w kwestii tego postu, chwali postu. Bardzo dziękuję za uwagę, za Wasze lajki, za Wasze subskrypcje, za to, że interesujecie się i komentarze, bo powiem szczerze, że rzeczywiście dodaje to skrzydeł, a poza tym też wyciąga się z tego taki fajny wniosek, że nigdy nie jest za późno na spełnianie swoich marzeń. Ja marzyłem o tym, żeby budować modele żaglowców. Miałem siedem osiem lat, kiedy zacząłem składać jakieś tam modele plastikowe, bo tylko to wtedy było tak naprawdę dostępne. Nie było nic więcej, nie było takiej gamy modeli jak obecnie, a jeśli nawet było coś, pamiętam w składnicy harcerskiej w Warszawie szukaliśmy tego, chodziliśmy z chłopakami, mówimy, kurczę, jakie to drogie. Majątek. Majątek kosztowały modele drewniane, bo były takie, ale to były modele rzeczywiście zagranicznych producentów, nie polskich i trudno dostępne. Mieliśmy do dyspozycji ewentualnie plany modelarskie, ale to też z narzędziami, ze wszystkim, no, był problem. Teraz mamy wachlarz wszystkiego, wachlarz narzędzi, pilników, wkrętarek, wiertarek, klei, no wszystkiego. Także yy, wykorzystujmy to, co mamy obecnie, a myślę, że jest to wspaniała pasja, bo uczy nas cierpliwości, dokładności, panowania nad sobą i rozwija. Rozwija naszą wyobraźnię, naszą kreatywność. Także dziękuję Wam wszystkim za udział. Zachęcam do oglądania moich kanałów. Jeśli coś tam nie tak mi wychodzi, to przepraszam. Liczę też oczywiście na Wasze sugestie, podpowiedzi, nawet merytoryczne odnośnie chociażby prowadzenia tego kanału są mile widziane. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam.